Cześć, cześć, witam serdecznie. Komendant Straży Społecznej.
Kamil Śliński, Potok 2.
I koło numer 5 Węskowski Marcin.
No, witam serdecznie. Dzisiaj jesteśmy na patrolu tutaj nad Dębinkiem, tak?
Tak, Dębinek, kanał Górnonotecki, Noteć.
Noteć.
Nasza woda bydgoska, można powiedzieć?
Tak, nasz okręg PZW. Piękna woda, piękne ryby, szczupaki, okonie, sandacze.
Z jakiego, czemu tutaj jesteśmy, z jakiego powodu? Co tutaj się dzieje, co tutaj się łowi?
Głównie z tego powodu, że tutaj odbywa się tak zwane szarpanie ryb na duże kotwice, głównie linów i ryb spokojnego żeru generalnie.
Głównie linów.
Aha, rozumiem, rozumiem. A dzisiaj dużo wędkarzy skontrolowaliśmy?
Ilu tam mamy wpisane?
Koło 10.
Około 10 liczyliśmy, że będzie dużo większa frekwencja, ale kanał na wodzie stojącej już jest praktycznie zamarznięty i ludzie nie przyjeżdżają.
Lekko przymarzł i ludzie nie przyjeżdżają.
Także
Dobra, no czyli robota zrobiona. Powiedzcie teraz jeszcze o strukturach naszej Straży Bydgoskiej, tak? Bo mamy tutaj dwóch komendantów i chciałem się zapytać, ilu członków, ilu strażników liczy nasz tutaj?
w grupie Potok 2 mamy 10 strażników, w piątce mamy 9, tak?
9.
9.
9, czyli całkiem spore siły, można powiedzieć, że jeżeli te siły będą połączone, no to jest moc taka, żeby gdzieś tam dobrze kontrolować, tak?
No także nawet 50% z każdej grupy to już jest 10 chłopa. Także można nawet na dwie grupy zrobić takie okoliczne miejscowości jak Dębinek i przejechać wszystkie śluzy, skontrolować. Później zazwyczaj jeździmy do miasta. Teraz mamy odcinek zamknięty od 1 grudnia przy ulicy Spornej, obwód numer 10, rzeka Brda. No i tutaj po zakończonym patrolu będziemy patrolować odcinki miejskie.
A, czyli już odpowiedziałeś trochę na moje kolejne pytanie, <laughs> czyli jakie są plany straży w nadchodzącym nowym roku, tak? Czyli wiemy już o tym, że mamy tą sporną zamkniętą, pewnie to bydgoskim wędkarzom nie do końca pasuje, tak?
No, zdecydowanie nie pasuje.
No, na pewno nie pasuje, no bo też no, prawda jest taka, że po zamknięciu Spornej to takich zimowych łowisk no, nie ma, nie?
Czyli tam się ryba gromadzi zimą.
Ryba się gromadzi, tak, i po prostu no, odbywa się tak zwana rzeźnia.
Tak, także
No, ale miejmy nadzieję, że przez kilka lat no, ta populacja ryb po prostu nie będzie się zmniejszać w tak dużym stopniu jak do tej pory, nie?
no, cieszymy się w ogóle, że udało się to zrobić.
No.
Jest to zamknięte przez wojewodę, bo to jest już teraz obręb ochronny chroniony prawem, także za każde wejście, łowienie w tych miejscach niedozwolonych to już jest przestępstwo.
Ochronny.
To nie jest wykroczenie, jest przestępstwo. I tutaj tak, Pod sąd.
Ścigane z... Prawa cywilnego, więc no będziemy pilnować.
Będziemy pilnować tych obrębów, tak?
Będziemy pilnować wszystkich wód, nie tylko obrębów ochronnych. Na Dębinku też już niech się boją.
Także za chwilę jedziemy Sporna, obręby ochronne, później no wiadomo nasz odcinek no-kill w Opławcu, także jeszcze trochę mamy do objechania terenu.
No to my jako wędkarze cieszymy się bardzo, że mamy tutaj kontrolę, że mamy regularne kontrole i że będziemy wspólnie dbać o te nasze wody, tak? Trzeba chyba zacząć od siebie tak naprawdę, nie? Żeby tych ryb było trochę więcej, no to na zimowiskach, na tarle tym rybom po prostu trzeba dać spokój święty, żeby one mogły się
Dokładnie.
Tak.
rozmnażać, nie?
Dokładnie. Niech one są tam po to, żeby przetrwać zimę w ciężkich warunkach, a nie po to, żeby właśnie łatwo było je łowić, bo są zbyt mocno skoncentrowane, tak, i po prostu to tak jak łowienie w kałuży, tak.
No to coś byście chcieli powiedzieć wędkarzom? Jakieś takie kilka zdań na zasadzie
Ja mogę powiedzieć tak, no, my jesteśmy straż jako straż, robimy swoje, ale uważam, że jeżeli każdy wędkarz będzie miał oczy dookoła głowy, jeden drugiego będzie pilnował, zwraca uwagę chociażby na jakieś nieetyczne zachowania, to powoli wspólnie dojdziemy do tego, że tych ryb w wodach będzie więcej i
Jest coraz lepiej. Jest coraz lepiej, są częste kontrole. Myślę, że już ta świadomość też się wędkarzy zwiększyła i się zmieniła, także no widać, że to idzie w coraz lepszym kierunku.
zmienia.
Zwłaszcza po no-killu, gdzie mieliśmy kilka lat temu, no ciężko było dojść do ładu ze spławikowcami, a teraz praktycznie to się tam raz w roku, dwa razy w roku jakiś dziadek, który nie wie albo się zapomniał, wejdzie, tak? No ale tak już jest coraz lepiej.
Zgadza się. Dobrze, panowie, to dziękuję wam za te kilka słów i co, do roboty.
Dzięki.
do roboty.
<laughs>